Od bardzo długiego czasu, od ponad 5 lat eksperymentuję z tworzywami sztucznymi i na bazie własnych autorskich mieszanek tworzę formy. Grupa docelowa była zbadana na podstawie, na potrzeby właściwie pracy magisterskiej, to miała być generacja Y, ale jak się okazało, zainteresowani są też starsi klienci, więc tak naprawdę rzeczywistość zweryfikowała, że wiek tak naprawdę nie gra roli przy tym produkcie. Przede wszystkim to jest nasze autorskie tworzywo, z którym na początku eksperymentujemy. Wszystko od początku jest projektowane i wykonywane przeze mnie. Nie zlecam produkcji nigdzie na zewnątrz. No i mam bezpośredni kontakt z klientem, czyli jakby możemy dopasować produkt pod jego potrzeby. Tak naprawdę mogę podzielić sprzedaż produktów na miasta. W Gdańsku bardzo dużo pierścionków, w Warszawie przewaga kolczyków, więc mogę powiedzieć, że jakby mniejsze, spokojniejsze produkty, bardziej casualowe sprzedają się w stolicy. Oczywiście są takie rodzynki, gdzie robię wyjątkowe, bardzo odważne pierścionki pod osoby, które często też publicznie występują, ale Gdańsk jest bardzo pierścionkowym miastem i też bardzo odważnym. Zapraszam, hasło Monopolka na Facebooku, www.monopolka.eu, sklep internetowy i współpracujemy też z różnymi portalami sprzedażowymi, między innymi też z mustache.pl.